Wojna w Ukrainie, pomoc dla uchodźców, sankcje nakładane na Rosję, kryzys surowcowy, zielona transformacja. To są tematy, którymi teraz żyje Unia Europejska i w kontekście których Unia Europejska w ogóle pojawia się w debacie publicznej. Inne aktywności są na drugim planie, a czasami są to bardzo wartościowe inicjatywy, które w ogóle nie przedostają się do opinii publicznej. Jednym z takich projektów jest budowa pierwszego europejskiego dużego komputera kwantowego. Komisja Europejska w połowie maja wybrała konsorcjum, które ma być wykonawcą tego projektu. I jego częścią jest polska spółka Creotech Instruments, producent zaawansowanej elektroniki, między innymi podzespołów satelitarnych. To dobra sposobność, żeby się przyjrzeć tej firmie i zobaczyć, jak obecne zawirowania rynkowe, między innymi problemy z, dosta- z, dost- z dostępnością komponentów, wzrost cen surowców, jak one się przekładają na działalność w tej dosyć wąskiej i wyspecjalizowanej niszy rynku. Przedstawicieli Creotechu będziemy dzisiaj gościć w Prosto z parkietu. Kłania się Państwu Grzegorz Siemiończyk. Zapraszam. A w studio mamy pana Grzegorza Bronę, prezesa Creotech Instruments, i pana Macieja Kielka, dyrektora finansowego spółki. Proszę opowiedzieć coś więcej o tym projekcie kwantowym realizowanym na, na potrzeby Unii Europejskiej. Czy to jest dla Creotechu jakaś nowa linia działalności, czy raczej rozwinięcie już istniejącej linii produktowej?
Zacznijmy od tego, że systemy kwantowe to jest taki next big thing, jeśli chodzi o I T, jeśli chodzi o telekomunikację. Cały świat nad tym pracuje od kilku lat i od kilku lat dopiero są dostępne pierwsze systemy, czy to komputery kwantowe, czy to systemy telekomunikacji kwantowej. Większość działań odbywała się do tej pory w Stanach Zjednoczonych albo w Chinach. Unia Europejska mniej więcej dwa lata temu stwierdziła, że chce nadgonić te potęgi technologiczne i nie zostać w tyle. W związku z tym powołała coś, co, co się nazywa Quantum Flagship, czyli duży program ramowy, mający budżet kilku miliardów euro, składający się też z wielu podprogramów. W ramach tych podprogramów jeden z, z, jedna z głównych działalności Unii Europejskiej ma być przygotowanie komputera kwantowego, dużego komputera kwantowego, który będzie mógł być zastosowany w szeregu aplikacjach już takich czysto użytkowych, bo do tej pory komputery kwantowe to, były, to była głównie domena um, naukowców. Unia Europejska, jak to Unia Europejska, ogłosiła przetarg na konsorcja, które taki system wykonają, opracują i wykonają, a potem przetestują. I w ramach jednego z dwóch konsorcjów, które zostały wybrane do tego projektu, znalazł się Creotech Instruments, spółka, która od już dłuższego czasu przygotowuje nie same komputery kwantowe, bo samego procesora nie będziemy póki co w Polsce jeszcze robić, natomiast całe oprzyrządowanie sterujące dla komputerów kwantowych, dostarczające sygnałów, na których komputery kwantowe liczą, liczą algorytmy, odbierające informacje potem z komputerów kwantowych i tłumaczące te informacje na język przystępny dla kogoś, kto takimi komputerami operuje.
Jak duży jest ten projekt, jeśli chodzi o strumień płatności dla Creotechu? Jak to się ma do obecnych przychodów spółki?
To jest tak, że my już od jakiegoś czasu, tak jak mówiłem, uczestniczymy w programach kwantowych i to jest bardzo szybko rosnący u nas segment działalności. Rok do roku wzrasta on o mniej więcej o trzydzieści procent i tak pewnie będzie w przyszłości również wzrastać, bo rynek komputerów kwantowych mniej więcej będzie się skalować rok do roku trzydziestoprocentowo. Nasza działalność, nasza część to jest tak naprawdę bardzo zaawansowana elektronika, która powiedzmy stanowi dziesięć do dwudziestu procent całego komputera kwantowego i pewnie tak trzeba to przełożyć na konkretne budżety, czy to europejskie, czy to potem już całkowicie komercyjne. Unia Europejska wymyśliła program, gdzie będzie zaczynała od takiego komputera stukubitowego i to jest program do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a potem przechodzimy w drugą fazę takiego bardzo już dużego komputera tysiąca kubitów.
Do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Czy wspomniał Pan o tym, że istnieje jakiś rynek w ogóle tych komputerów kwantowych? To może być dla naszych e, słuchaczy ciekawa informacja, bo wydawałoby się, że te komputery kwantowe to jest jakaś taka absolutna nisza e, zarezerwowana właściwie dla prężnych ośrodków naukowych. Czy to jest tak, że rzeczywiście istnieje jakiś rynek, i, e, który ma jakiś potencjał rozwojowy?
No, do tej pory posługujemy się prawem Moore'a, patrząc jak moc obliczeniowa zwykłych komputerów będzie przyrastała. Prawo Moore'a za jakieś trzy cztery lata się załamie, po prostu zejdziemy do takich skal z tranzystorami, gdzie te procesy kwantowe będą odgrywać istotne role i tym kolejnym krokiem, który pozwoli przełamać to ograniczenie, są właśnie komputery kwantowe, więc one staną się rzeczywistością. W tej chwili mówimy o dwudziestu kubitach, bo takie już komputery kwantowe są komercyjnie dostępne na rynku. Od dwa tysiące dwudziestego piątego pewnie stukubitowe, a takie rzeczywiście użyteczne do prowadzenia optymalizacji chociażby na giełdzie papierów wartościowych przez graczy pojawią się około dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a sam rynek do dwa tysiące trzydziestego roku ma być wart mniej więcej trzydzieści miliardów dolarów.
To proszę teraz powiedzieć w takim dosyć telegraficznym skrócie, jak, jak, jak się przedstawiają inne obszary działalności Creotechu, który jest tutaj dominujący, który jest najbardziej perspektywiczny poza tą technologią kwantową.
Tak. Creotech jest firmą wysokich technologii. My rzeczywiście bardzo mocno wchodzimy w nowoczesne technologie, nowoczesne technologie przetwarzania danych, nowoczesne technologie elektroniczne. Taką podstawową nogą działalności Creotech jest segment kosmiczny, sektor kosmiczny. Współpracujemy od wielu, wielu lat z Europejską Agencją Kosmiczną. Do tej pory zrealizowaliśmy około dwudziestu kontraktów dla tego, dla tej organizacji. Ponad już dwadzieścia systemów lata w przestrzeni kosmicznej stworzonych przez Creotech. A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dopracujemy nasz pierwszy, nasz pierwszy bardzo duży produkt kosmiczny, czyli całego satelitę. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok ten satelita leci w przestrzeń kosmiczną, przejdzie swoje testy i mamy nadzieję, że będzie naszym takim korowym produktem. Druga noga, komputery kwantowe, czy też systemy przetwarzania danych, bardzo szybkie systemy właśnie do komputerów kwantowych, w przyszłości również do telekomunikacji kwantowej, ale nie tylko, bo to jest również synchronizacja czasu.
I trzeci obszar, którym się zajmujemy, to są systemy dronowe. Nie tworzymy dronów jako takich, pewnie Chińczycy potrafią to zrobić lepiej, czy Turcy, albo inne wyspecjalizowane firmy w Polsce. My tworzymy systemy zarządzania ruchem dronów w przestrzeni publicznej. W związku z tym stawiamy tak naprawdę na trzy działki, które no, wydaje się, że są najszybciej w tej chwili rosnącymi działkami technologicznymi na świecie.
Wydaje się, że zainteresowanie niektórymi z tych technologii wzrośnie na fali tej wojny w Ukrainie i, i, i wzrostu wydatków na zbrojenia, które rządy w Europie zapowiadają, ale też kilku innych wyzwań, które w związku z tą wojną się pojawiły. Na przykład mówi się o tym, że teraz jest potrzeba monitorowania upraw w Ukrainie i mierzenia w jakiś sposób podaży tych surowców, płodów rolnych z Ukrainy. Czy te zawirowania są jakąś okazją, jakąś szansą dla, dla Creotechu?
Och, to bardzo mi jest smutno przyznać, że one rzeczywiście są szansą dla nas, bo sama wojna to jest paskudna sprawa, natomiast rzeczywiście firmy, które są w stanie dostarczyć technologię i odtworzyć łańcuch wartości technologiczny w Europie, no w tej chwili są na wagę złota i zarówno w Polsce, ale też w ramach programów Komisji Europejskiej to też zostało dostrzeżone. I to już było przed wojną ukraińską, to, to było również spowodowane tymi zawirowaniami covidowymi. Okazało się, że łańcuchy wartości muszą być uniezależnione troszeczkę od dostaw z Chin, od dostaw ze Stanów Zjednoczonych i Unia Europejska coraz bardziej patrzy w te segmenty związane z chipami, w segmenty związane z optoelektroniką i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast sama wojna w Ukrainie rzeczywiście pokazuje potencjał danych satelitarnych, systemów satelitarnych, nad którymi Creotech też pracuje. Zresztą dwa tygodnie temu pokazywał własne analizy upraw w Ukrainie i tego, w jaki sposób te uprawy zostały zaburzone przez wojnę. I to rzeczywiście doskonale widać na zdjęciach satelitarnych. Widzimy to w serwisach praktycznie codziennie i ludzie zaczynają sobie zdawać sprawę z tego, że większość w tej chwili danych pochodzi rzeczywiście z satelitów.
A czy zawirowania, znaczy zaburzenia w łańcuchach dostaw, o których Pan też wspomniał teraz w kontekście, w kontekście Chin, czy one są dla Creotechu jakąś przeszkodą w rozwoju? Znaczy mówi się na przykład dużo o brakach pewnych komponentów, półprzewodników, no ale też, nie wiem, meta-, pewnych rzadkich metali. Czy to, czy to dla Państwa jest jakaś istotna bariera?
Jest to dla nas oczywiście y, pewnego rodzaju przeszkoda, natomiast y, my skutecznie mitygujemy y, to ryzyko poprzez y, politykę robienia zakupów na tak zwaną półkę. E, staramy się systematycznie uzupełniać stoki magazynowe, dzięki czemu pomimo tego, że lead time niektórych komponentów elektronicznych wzrosły na przykład z, z miesiąca nawet w krytycznych przypadkach do sześciu miesięcy, tak, sześciokrotnie, to, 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 to poprzez umiejętne zatowarowanie się wcześniej, jeszcze przed pojawieniem się zamówień, jesteśmy w stanie tutaj rzeczywiście szybko reagować na tą trudną sytuację rynkową i, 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 no i to jest też nasza przewaga konkurencyjna. Widzimy, że na rynku elektroniki teraz tak naprawdę wygrywa ten, który jest w stanie najszybciej zamówienie zrealizować, a, a do tego po prostu trzeba mieć tak naprawdę towar na półkę, bo przy dzisiejszych, e, przy dzisiejszych czasach dostaw no, no, no nie jest możliwe, nie, nie jest możliwy taki normalny cykl produkcyjny.
Mamy dobre wyjaśnienie.
Tak, tak zwany just in time production.
Mamy dobre wyjaśnienie spektakularnego <laughs> skoku zapasów w polskiej gospodarce. No, ak- akcje Creotechu y, właściwie od początku roku radziły sobie zdecydowanie lepiej, nawet w okresie tych największych zawirowań one sobie radziły zdecydowanie lepiej niż szeroki rynek. Nie tylko główny indeks rynku NewConnect, ale też pozostałe indeksy tego głównego rynku. No, ale jakaś przecena jednak Creotechu też nie ominęła. I teraz czy, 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 czy panów zdaniem to była To był po prostu element takiej paniki na rynku, że w której inwestorzy wyprzedawali absolutnie wszystko, czy jednak były jakieś takie podstawy, żeby, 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 żeby przeszacować wycenę spółki
No jeśli spojrzymy na zachowania rynku, to rzeczywiście rynek spadł o dwadzieścia pięć, a czasami trzydzieści procent w zależności od indeksu. Myśmy w tym czasie urośli o pięćdziesiąt procent, o tym, o tym trzeba pamiętać w przeciągu ostatnich sześciu miesięcy. Więc to wydaje mi się, że Creotech rzeczywiście sobie dobrze radzi, bo jest spółką o dość silnych podstawach. Z jednej strony my już zarabiamy, nie jesteśmy spółką, która obiecuje na przyszłość dowiezienie projektów. My już dowozimy projekty, zarówno przychody, zyski, obroty, jak i EBITDA skorygowana o, o wydatki na, na R and D rosną z roku do roku w spółce, ale z drugiej strony wciąż mówimy, że, i to jest prawda, że większość tych naszych produktów jest dopiero przed nami, tych kluczowych produktów takich jak system pełnego satelity, takich jak systemy, już całe systemy sterowania komputerami kwantowymi, a nie tylko podsystemy. I to się stanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wtedy spodziewamy się znacznego wzrostu wartości spółki. Więc odpowiadając na Pana pytanie, ja myślę, że Creotech jest postrzegany przez inwestorów właśnie w takiej percepcji miksu pomiędzy spółką, która jest już spółką value, bo dostarcza i zarabia pieniądze, a, a, a nie pali kapitał inwestorów, ale z drugiej strony jesteśmy wciąż postrzegani jako spółka growth, czyli taka spółka o dużych przyszłych szansach na rozwój. No jasne jest, że jeżeli giełdy idą w danym momencie o, o kilkanaście czy też kilkadziesiąt procent w dół, w zależności o, o, od dnia, to nie omije to również spółek technologicznych typu Creotech.
wzrostowych? A na jakie, jakie będzie prze, prze, przeznaczenie tych środków z emisji? Na co, na, na co potrzebują obecnie Państwo finansowania?
Przede wszystkim na e, dokończenie realizowanych projektów badawczo-rozwojowych, e, w szczególności projektu e, wystrzelenia mikrosatelity Eagle Eye.
o którym, tak jak prezes, pan prezes wspomniał, planowane jest to na prze-, przełom dwudziestego dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego roku, jak również pozostałych projektów z segmentu dronowego i, i, i satelitarnego. Poza tym chcielibyśmy wzmocnić nasze siły sprzedażowe, żeby trochę mocniej zadomowić się na rynkach globalnych. No i doposażyć linię produkcyjną w taki sposób, żeby już zagwarantować takie capacity, które pozwoli nam na obsłużenie przynajmniej jednej takiej średniej wielkości konstelacji satelitarnej, gdybyśmy złapali zlecenie na budowę już pełnej konstelacji, powiedzmy kilkudziesięciu satelitów. Tak?
W tej, w tej branży, w której Państwo, Państwo działacie, a właściwie w ogóle w branży technologicznej dość popularne jest korzystanie z grantów. Czy to jest jakaś alternatywa jako źródło finansowania?
Tak, granty są, granty są bardzo miłe z, z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że to jest non-dilutive funding, um, w związku z tym dla akcjonariuszy jak znalazł. Um, A drugi powód jest taki, że granty pozwalają nas związać z ośrodkami naukowymi, z takimi miejscami, gdzie jest rzeczywiście duże know-how. I to nie tylko służy transferowi tego know-how do spółki, ale my łapiemy pierwszych naszych klientów, którzy są takimi topowymi klientami, z którymi dzięki właśnie grantom podjęliśmy na początku współpracę. Naszymi klientami są w tej chwili zarówno Europejska Agencja Kosmiczna, jak i ośrodek laboratorium CERN, które sprawdza nasze produkty, zanim wypuścimy te produkty na, na szeroki rynek. W Polsce takimi, powiedzmy, benchmarkowymi pierwszymi klientami czy pierwszymi współpracownikami chociażby z obszaru dronów jest P A Ż P, Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, więc to, to jest cenne nie tylko z powodu zyskania finansowania na projekty, ale również z powodu znalezienia odpowiednio kompetentnych partnerów.
A teraz starają się Państwo o jakieś no, nowe granty, czy, czy, czy jakiś projekt jest, jest na stole?
Och, jak zwykle staramy się o nowe granty, natomiast my przede wszystkim patrzymy w tej chwili na, na sposoby finansowania, które pokrywają sto procent wydatków, czyli takie granty, które rzeczywiście mają taki mechanizm stuprocentowego pokrycia. Naturalnie startujemy w kolejnych przetargach Europejskiej Agencji Kosmicznej. To co prawda nie są granty, bo to są otwarte przetargi, natomiast sam, sam system nawiązywania współpracy z doświadczonym graczem jest podobny. No, obsługujemy też coraz bardziej ośrodki naukowe, takie jak CERN, M I T, Oxford, całkowicie już komercyjnie, więc te, te granty już jakby sprzyjały temu i, i spowodowały to, że jesteśmy z nimi powiązani.
Ostatnie pytanie. Creotech roz-, ma w planach, jak rozumiem nadal to jest plan aktualny, przeprowadzkę na główny rynek giełdy papierów wartościowych. No i w tym kontekście mi się nasuwa takie pytanie, czy warszawska giełda to jest w ogóle dobre miejsce dla spółki o takim profilu, znaczy tak, takiej spółki, której produkty, usługi siłą rzeczy muszą być sprzedawane globalnie, żeby miały odpowiednią skalę. No i czy nie byłoby łatwiej o to finansowanie jednak na takim bardziej ugruntowanym rynku dla spółek technologicznym, nie wiem, jakiś w Nowym Jorku powiedzmy.
Tak, rzeczywiście to jest <laughs> doskonałe pytanie, dość często nam zadawane. Podstawą wejścia na rynek polski Była no, tak naprawdę na początku chęć jednego z naszych kluczowych akcjonariuszy, czyli Agencji Rozwoju Przemysłu, pokazania się na tym rynku krajowym i zabezpieczenia również swoich, swoich tutaj wartości. Natomiast my idziemy coraz wyżej, tak? Przechodzimy, będziemy przechodzić na rynek główny giełdy papierów wartościowych. Mamy nadzieję, że będziemy bardzo rozpoznawalną spółką właśnie z powodu naszego profilu, co też pewnie przyciągnie inwestorów. Do rynku głównego już mają dostęp fundusze zagraniczne, na takie bardzo mocno liczymy. A kto wie, może w przyszłości zdecydujemy się na przykład na notowania na dwóch rynkach.
Dziękuję serdecznie. Pan Grzegorz Brona, Maciej Kielek, przedstawiciele spółki Creotech Instruments. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.